Może tytuł wygląda dla was jak jakaś oferta wczasów. Skoro już padło słowo może, to może uderzmy w liczbę mnogą. Lasów. Ile w swoim życiu spędziłeś aś czasów? W czas odpowiedni uderzam jak z przepowiedni, w której jedni są biedni. Nie w kieszeni, są biedni, bo okrada ich czas. I robi to na wszelką skalę mas. Ale w czas przybywa diwajdek, by uratować was. Czas nie oszczędza nas, ani na nas. Czas by chciał, ale nie może mieć głowy jak ananas. Okradł nas, okradł nas czas. Ile lat ty masz, widzu? Diwajdek, przefajny nasz. Nie wiesz? Spójrz w swoją twarz. Dalej nie wiesz? Nie wiesz? Myślisz, że się dowiesz? Mówisz diwajdek, powiesz, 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 powiesz.
Nie będę wieszał prania.
I w tym momencie, gdy nie powiesisz tego prania, to czas o tak cię dogania. To jest po prostu mania. Mania, bo czas codziennie każdego z nas przegania. Leci, płynie w świecie, krainie. On nie zahacza o McDonald's, K F C czy kanał Diwajdka, a powinien. On idzie, wskazówka po wskazówce. Płynie. Setna sekunda za setną sekundą. Sekunda za sekundą. Minuta za minutą. Godzina za godziną. Dzień za dniem. Tydzień za tydzieniem. Miesiąc za miesiącem. Rok za rokiem. Dekada za dekadą. Wiek za wiekiem. Ogarnij się! Czas! Nie pozwólmy, żeby tak czas przeganiał nas.